W zbożach możemy osiągnąć nawet poziom kilkunastu procent, czyli możemy sobie wyobrazić, ile to jest wody, którą roślina jest w stanie dodatkowo zatrzymać.
Powiedz mi, czy aminokwasy możemy połączyć z zabiegiem herbicydowym w burakach? Tomek, my cały czas rozmawiamy o tym, jak się zachować teraz, kiedy już o tej suszy mówimy, ale tak naprawdę to te rośliny powinniśmy przygotować do stresu związanego z suszą dużo, dużo wcześniej, prawda? Cześć! W dzisiejszym odcinku dowiecie się, jak przygotować rośliny na stres suszy i jak podejść do tematu, kiedy ta susza już wystąpiła. Zapraszam Was na odcinek. Tomek, mamy połowę maja, za nami deszczownia i tak naprawdę już coraz częściej i w wielu rejonach kraju mówi się o tym, że dokładnie tak.
Susza jest widoczna na polach. Zdecydowanie.
Powiedz mi, czy jesteśmy w stanie dzisiaj jeszcze zadbać o to, aby te rośliny przygotować do, do, do stresu suszy, który albo już wystąpił, albo za chwilę, za chwilę się pokaże.
Uważam, że jak najbardziej. No tutaj możemy wykorzystać formę kwasu ortokrzemowego. Atutami wykorzystywania formy kwasu ortokrzemowego w przypadku ochrony przed suszą jest to, że kwas ortokrzemowy zatrzymuje się, ponieważ jest obojętny, czyli tam, gdzie trafia z jonami dodatnimi czy ujemnymi, jest zatrzymywany, czyli podobnie jak bor, wysyca się pod tkanką liścia, tworząc, można powiedzieć, taką dodatkową warstwę żelującą. Ta warstwa daje nam obniżoną transpirację. W zbożach możemy osiągnąć nawet poziom kilkunastu procent, czyli możemy sobie wyobrazić, ile to jest wody, którą roślina jest w stanie dodatkowo zatrzymać. I tutaj to jest właśnie forma walki z suszą, która, która naprawdę jest w stanie nam ograniczyć ten stres w tych roślinach.
I oczywistym jest, że powinniśmy zastosować krzem przed jeszcze widocznymi objawami, tak? Przed, przed występującymi warunkami stresu. Powiedz, co zrobić, kiedy ten stres już widzimy? Czy wtedy ten krzem też, też jeszcze powinniśmy zastosować? Czy możemy?
Zdecydowanie, zdecydowanie tak, ponieważ no jeżeli już stres jest e, jakiś tam obecny na polu, widzimy go, to jak najbardziej możemy wykorzystywać jeszcze, e, jeszcze na przykład e, tą formę kwasu ortokrzemowego, ponieważ no, obniżymy jak najbardziej te efekty uboczne tego stresu. Będziemy w stanie, tak, będzie występował, tak, bo to może być bardzo długo, jak widzimy teraz, no susza jest cały czas, no były jakieś opady, ale one i tak nie uzupełniły tych, tych niedostatków wody, które już są od początku wiosny.
Pogrubimy ściany komórkowe, a nie wiadomo, jak długo ten stres będzie występował, prawda? No nie zapowiadają.
Dokładnie. I mowa tutaj o zbożach, o burakach, o kukurydzy, tak wszędzie, wszędzie możemy zastosować kwas ortokrzemowy, w każdej uprawie.
Tak, zdecydowanie. Tak. Pamiętajmy też, że słusznie tutaj też nawiązałeś do innych upraw, ponieważ wykorzystanie na przykład krzemu w burakach cukrowych bardzo dobrze też wpływa na turgor liści, co jak wiemy, no liść jest, e, można powiedzieć, narzędziem do tworzenia polaryzacji, do robienia cukru, a tak naprawdę my sprzedajemy ten cukier z pola i na, tak naprawdę na nim nam najbardziej zależy. E, tutaj wykorzystanie kwasu ortokrzemowego będzie zwiększało wigor. Wiemy, co się dzieje na polu, jak jest y, długi, upalny, lipcowy, sierpniowy dzień. Liście opadają, e, tracimy ten turgor, roślina ma stres. W momencie wykorzystania krzemu e, właśnie w celu poprawienia tego turgoru, liść jest o wiele lepszym wigorze, dzięki czemu on też bardziej pracuje pod kątem produkcji tego cukru, pod kątem robienia tej sacharozy. Więc tutaj sądzę, że wykorzystanie takiego rozwiązania jest jak najbardziej słuszne. Pod kątem kukurydz nie mamy tego efektu zwijania liścia pod ko-, przy, przy wysokich temperaturach, ponieważ no, roślina się broni, e, obniża, obniża parowanie. W przypadku wykorzystania kwasu ortokrzemowego roślina zachowuje cały czas ten sam wigor i to też jest jednak e, lepsza plonotwórczość wtedy dzięki temu.
Dobrze, ale oprócz krzemu to powinniśmy zadbać jeszcze, może szeroko mówiąc, biostymulację, prawda?
Zdecydowanie, jeżeli chodzi o wprowadzenie biostymulacji, to tutaj e, mam na myśli aminokwasy. E, wolne aminokwasy, które są w stanie e, też jakby regenerować roślinę w czasie stresu, ponieważ roślina, jak wiemy, sama produkuje te aminokwasy, ale jeżeli mamy jakiś stres, ona wchodzi w tryby bardziej regeneracyjne i nie jest w stanie tych aminokwasów wyprodukować na tyle, e, aby e, tak w pełni wykorzystywać swój potencjał plonotwórczy. Dostarczanie takich aminokwasów w mniejszych dawkach, ale na przykład w dłuższym okresie wegetacji, będzie korzystnie wpływało na ten wigor rośliny.
Tomek, wspominaliśmy też o buraku cukrowym. Powiedz mi, czy aminokwasy możemy połączyć z zabiegiem herbicydowym w burakach?
Bardzo dobre pytanie, bardzo często zadawane, można powiedzieć, przez naszych klientów. Odpowiedź naprawdę jest taka, że warto dodawać aminokwasy do zabiegów herbicydowych. Dlaczego? Chwasty są jak roślina uprawna, ma aparaty szparkowe, pobiera składnik pokarmowy, regeneruje się, ale też wprowadzając na przykład aminokwasy wraz z herbicydem, stymulujemy chwast do lepszego pobierania substancji czynnej, więc zwiększamy to prawdopodobieństwo, że ten chwast w pełni zostanie zlikwidowany. Jak wiemy, zabieg nie oznacza zlikwidowanie chwastu. No, jest bardzo wiele czynników, które będą determinować po prostu zniszczenie tego chwasta.
Czyli z jednej strony tak naprawdę wspieramy działanie herbicydu, a z drugiej strony już przygotowujemy roślinę na stres suszy, który może wystąpić, prawda?
Dokładnie. Druga kwestia jest też taka, że dodając do zabiegów aminokwasy, do zabiegów herbicydowych, roślina, która jest uprawiana na polu, mniej odczuwa ten stres związany z zabiegiem herbicydowym. No, burak cukrowy jest idealnym przykładem. Wiemy, co się dzieje, jak, wy, jak potrafi wyglądać burak cukrowy po serii zabiegów herbicydowych. E, I tutaj wprowadzanie właśnie już w trakcie zabiegów herbicydowych aminokwasów wpływa bardzo dobrze regeneracyjnie, jeżeli chodzi o, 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 o buraka cukrowego.
Tomek, powinniśmy również zadbać o system korzeniowy rośliny, prawda? Aby tą wodę móc roślina mogła pobrać chociażby z głębszych warstw.
Zdecydowanie. Tutaj patrząc na, na właśnie ten efekt suszy i na jakby determinację rośliny do pobierania wody, możemy zadziałać właśnie z wykorzystaniem auksyn, czyli mówimy dalej o biostymulacji. Na przykład jeżeli na przykład możemy podać przykład buraka cukrowego. Po wszystkich zabiegach herbicydowych możemy wykonywać zabieg regeneracyjny, tak? Czyli dodatkowo jeszcze wprowadzimy aminokwasy, ale też możemy wprowadzać auksyny. Burak cukrowy dzięki temu będzie zwiększał pobieranie wapnia, który jest też bardzo ważnym składnikiem pokarmowym, ale za pobieraniem wapnia będzie szedł rozwój systemu korzeniowego, więc w tych początkowych fazach rozwojowych, gdzie tak naprawdę programujemy potencjał plonotwórczy, też rozwijamy ten system korzeniowy, czyli przygotow- przygotowujemy roślinę na przyszłość pod kątem stresów związanych na przykład właśnie z suszą. Większa powierzchnia systemu korzeniowego to jest większe prawdopodobieństwo odpowiedniej, odpowiedniej ilości pobranej wody przez roślinę.
Tomek, my cały czas rozmawiamy o tym, jak się zachować teraz, kiedy już o tej suszy mówimy, ale tak naprawdę to te rośliny powinniśmy przygotować do stresu związanego z suszą dużo, dużo wcześniej, prawda?
Tak, zdecydowanie. Tutaj jeżeli chodzi też o przygotowanie wcześniej tych roślin do tego stresu, to jeżeli chodzi o takie typowe, początkowe fazy rozwojowe roślin, to też jest dodatkowo bardzo fajnym czynnikiem wykorzystywanie amonowego octanu cynku jako zwiększenie pobierania azotu, e, który w warunkach suszy no, staje się problematycznym składnikiem do pobierania. Druga kwestia jest też taka, że jakby ten amonowy octan cynku będzie wpływał na rozwój auksyn, czyli też zwiększenie pobierania wapnia, rozwój systemu korzeniowego, czyli podobnie jak auksyny, które są aplikowane bezpośrednio, tutaj będziemy mieli proces tworzenia auksyn przez roślinę. Ważną kwestią w trakcie wegetacji jest też dostarczanie roślinie wapnia, potasu oraz siarki, czyli też składników, które będą odpowiadały za gospodarkę wodną, za zawartość suchej masy rośliny. Tutaj te czynniki będą wpływały na to, że ta roślina podczas sezonu wegetacyjnie po prostu będzie sobie radziła lepiej.
Dzięki, że byliście z nami do końca. Zapraszam Was na kolejny odcinek Akademii Rolnictwa. Cześć!